Od czasu, gdy pastuszek wioskowy Kuba, zawadziwszy nogami o korzeń, w lesie pod Olkuszem srebro w ziemi znalazł, okropne kłopoty spadły na diabła Rokitę, strażnika podziemnych skarbów. Trzy dni i trzy noce szukali go piekielni posłańcy, aż go dopadli w komnacie sławnej urodą mieszczki Zuzanny, gdzie co wieczora miast pilnować bogactw do grzechu niewiastę przywodził. Na nic się zdały tłumaczenia, że wnet jej duszę piekłu przyprowadzi. Posłańcy żądali, by nie zwlekając przed tronem księcia piekieł się stawił. Co było robić? Zaklął gniewnie Rokita i świsnąwszy na czarniejszego niż noc rumaka, galopem ruszył w drogę. W kwadrans, a może dwa później walił już pięścią w smolne, grube drewno tajemnej furty. Hej, jest tam kto? Do stu tysięcy piorunów! Niecierpliwił się diabeł. Puszczaj, hej! I ledwo zgrzytnęła furta, prasnąwszy w gębę pilnującego wejście czarta, zanurzył się w piekielną czeluść. Szedł tak czas jakiś, torując sobie drogę wśród smrodliwego, cuchnącego siarką tłumu czartów i potępieńców, aż w końcu, gdy już od gorąca począł tlić się na nim czarny kontusz, zatrzymał się przed ognistą, zagradzającą mu drogę zasłoną. Pazurzastą łapą przygładził czuprynę, otrzepał z kurzu ogon, poprawił wiszącą u boku szablę i starał się sobie przypomnieć magiczne słowo usuwające płonącą przeszkodę. Próbował raz, drugi, drapał się między rogami, ale nic mu nie przychodziło do głowy. I stałby tam pewnie do sądnego dnia, gdyby nie mały diablik, który wrzasnął coś po łacinie i bez trudu rozsunął zasłonę. Rokita wśliznął się za nim do mrocznej komnaty i pokłonił się drzemiącemu na stronie księciu piekieł. Bądź pozdrowiony, najczarniejszy panie! A nie słysząc odpowiedzi, niecierpliwie, choć grzecznie rzucił. Wzywałeś mnie, panie, więc jestem. A kogóż to znowu diabli niosą? Belzebub? Odmknął jedno oko. Kto tam? Powtórzył rozespany i wyraźnie rozeźlony władca piekieł. Rokita! Znów pochylił się w ukłonie przybysz. Piekielny strażnik olkuskich skarbów, do usług waszej książęcej mości. Rokita? Belzebub czochrał się po rzednącej czuprynie. Czekaj! I dał znak usługującemu diablikowi. Mój pas, buty i płaszcz, a żywo! I dopiero tak wystrojony, bijący łuną piekielnej purpury, w całej swej okazałości stanął przed Rokitą. Przez chwilę mierzyli się oczyma, aż wreszcie piekielny władca syknął. Hmm, powiadają, że wielkie na tobie wiszą przewinienia, diable Rokito. Słyszę, że się w powinnościach diabelskich opuścił, że zamiast skarbów olkuskich pilnować gwarkom i chłopom je rozdajesz. Koniec z tym!
Rokita milczał i zgrzytając zębami rękojeść szabli ściskał. Hi, machnął ogonem Belzebub. Gdyby nie to, żeś diabeł szlachecki, gdybyś był łyczkiem, jak nic siedziałbyś w ciemnicy. Więc nie łap się za szable, zębiskami nie zgrzytaj, tylko ruszaj, ruszaj i skarbów piekielnych pilnuj. Bo co pod ziemią, do piekieł od zawsze należy. Kiedy ja, ja, chciał się usprawiedliwić Rokita, precz! Jasną księżycową nocą na karym koniu wlókł się noga za nogą ciemno ubrany szlachcic. Mijał właśnie oświetlone okna olewińskiej karczmy, z których niosła się skoczna muzyka. Bawią się, westchnął z goryczą. I już miał zanurzyć się w cień obsadzonego wierzbami olkuskiego traktu, gdy nagle żal ścisnął mu serce. A co mi tam, mruknął Rokita, bo on to był, i zeskoczywszy z konia, pchnął drzwi do gospody. Przekroczył próg i znalazł się w dusznej, zatłoczonej izbie. Przez kłąb tańcujących przecisnął się pod ścianę i upatrzywszy zydel, skinął na karczmarza. Wina! Brodaty Żyd, zmiótłszy mycką stół, co prędzej dzban wina mu postawił. Nalał go w czarę pan Rokita i wspierając głowę na ręku w zamyślenie popadł. W tej zadumie ani się spostrzegł, jak wysuszył naczynie jedno, drugie, trzecie. I albo moc była w winie większa od diabelskiej, albo też pan Rokita zdrożony był okrutnie, dość, że minęła północ, gębę rozdziawiając jak wrota, na ławie legł i chrapnął. Kiedy się ocknął, w pustawej izbie szarzało. Tylko po kątach, gdzieś za stołem, kiwało się w paru od mikuflów. Szło jeszcze pijackie tam mruczenie. Srebro, co też prawicie kumu nosalu? A jakież go to zdobywają w czeluści owych, co do piekieł wodą? Jak? Napierał na człowieka zwanego nosalem obdarty Łazęga. Albo to wam gorącość ona, co w głębi ziemi siedzi, nie szkodzi? Powiadajcie. Ba, stęknął kum Nosal. Nielekka to rzecz kruszce z ziemi dobywać. Dzieckiem jeszcze byłem, gdy dziad mój, a po nim ojciec sposoby dzieli mnie do srebra dobywania. Rokita nastawił uszu. W mig pojął, z kim ma do czynienia, a że podsłuchiwanie miał sobie za niegrzeczność, wrzasnąwszy na zaspanego karczmarza, by wina z beczki utoczył, chwiejnie ruszył w stronę trzeźwiejących gwarków. Czołem, panowie bracia, pozdrowił ich pięknie. Jeśli nie pogardzicie kompanią, to he? Nastroszyło się towarzystwo, lecz widząc w garści nieznajomego pękaty dzban, poszturchując się i kiwając głowami, zagadało wcale raźnie i przypochlebnie. Prosimy, prosimy, honor to dla nas. Ba!
Pomyślał mile połechtany rogal i przepijając do najstarszego z nich, niby od niechcenia spytał: a o czymże to gwarkowie tak udżoną wiedziecie rozmowę? O czym? Zasępił się zagadnięty gwarek. O krzywdzie. Rokita wyszczerzył zęby. Nie chcecie powiedzieć, to nie, ale mnie się zdaje, że nie o krzywdzie, ino o srebrze. Prawda, o srebrze, z którego zgryzota i pokrzywdzenie nasze, westchnął gwarek ponuro i gorzko. Jakże tak? Szczerze zdziwił się diabeł. Srebro kopiecie i prawicie o biedzie? A tak, przerwał mu ów stary zwany Nosalem, bo nie do naszej szkatuły to srebro wędruje, tylko do panów. Krzywda nam, od co? Krzywda, krzywda, zawrzasnęli zgodnie pozostali gwarkowie. Bodajże to srebro przepadło i utonęło. Fu! Na owe złorzeczenia diabłu błysnęły oczy. Powiadacie, przepadło? Hmm, mruczał do siebie. Hmm, utonęło. Dobrze. Jako że słonko było już wysoko, z rumorem powstawszy, całe towarzystwo wytoczyło się z karpy. Jeszcze tego samego ranka, nie wiadomo skąd, bo lato tego roku było suche jak pieprz, pojawiła się w miasteczku Olewinie rzeka. Była ona tak kapryśna i szemrząca, iż nie dziwota, że już od pierwszego dnia ochrzczono ją babą, a że podchmielony Rokita, bo jego to była sprawka, przy wytyczaniu jej koryta nieraz, nie dwa kierunek zmylił, niefortunna baba po dziś dzień to wierzchem, to znowu dołem płynie, nijakiej wszakże szkody olkuskim kopalniom srebra nie czyniąc. Łatwo sobie tedy wyobrazić, jakie musiało być zdziwienie diabła Rokity, gdy obudzony z pijackiego snu dzieło swoje w świetle dnia obaczył. Ze zgryzoty schudł wielce, zczerniał na gębie, ślubując do końca żywota wina nie kosztować. Prędko jednak pan Rokita śluby swoje złamał, jako że rozwścieczony Belzebub za niewypełnienie rozkazów na wiek wieków z piekieł go przepędził. Tak więc nieszczęśliwy diabeł frasunki swoje gdzieś utopić musiał. I rozżalony miesiąc cały w karczmie przesiedział. A pewnikiem siedziałoby drugi, resztę szatańskich dukatów trwoniąc, szczęściem jednak któregoś popołudnia zaniosło wrzaskiem od gościńca. Ratuj ta! Pisnęło, a zaraz potem w kłębach kurzu, jakby coś pokąsało jej pięty, przemknęła stara borucha. Rokita wystawił łeb za okno. A cóż to za rychwach? Warknął gniewnie. To, co ujrzał, nawet diabłu zmroziłoby krew w żyłach. W środku dnia, po błękitnym, bezchmurnym niebie, dźwigając ogromniasty wór, sunęła czarcia gromada. Nie wiadomo, co było w worze, lecz ciężki być musiał, bo diabelce sapały, stękały i zdawało się, że lada chwila ciężar swój upuszczą. Ale czego rozum człowieczy ogarnąć nie może, to diabelski bez trudu przeniknąć potrafi.
W mig domyślił się Rokita, co dźwigają diabli. Wór pełen był piachu. Nie udało się piekłu wodą zalać skarbów, wtedy chcą je zasypać. Nie ma co, żal się zrobiło Rokicie olkuskich gwarków. Nie jeden z nimi dzban wina w olewińskiej gospodzie wysuszył i niejednego też o ich biedzie się nasłuchał. Piekło mnie nie chce, a skarbów zasypać nie dam. Mruknął i skoczywszy na nogi, pomknął w ślad za diabelską karawaną. Wyprzedził ją i gnał dalej może mile dwie, aż wreszcie, zmachany setnie, dzwonnicy w kluczach dopadł. I ujmując szablę w garść, począł wspinać się w górę. A że przy tym nogą w sznur się zaplątał, rozkołychał dzwon. Na co, pomyśląc, że pożar, w te pędy zbiegli się mieszkańcy i zadarwszy głowy ku niebu, tak już ostali. Tymczasem płosząc kawki i wrony, Rokita piął się po krokwiach. Niewiele miał już do szczytu, gdy nagle pociemniało wokół niego. Pociemniało, pomroczniało, a wśród gromowych błysków, niczym wielka gradowa chmura, napłynęła czartowska gromada. A dokąd to? Natężył głos Rokita. Ale zamiast odpowiedzi usłyszał jeno chichot. Zdusił urazę i lodowatym głosem przez zęby syknął. I dokąd, dokąd to szelmi? A kiedy tym razem odpowiedział mu rechot i szyderczy śmiech dawnych kamratów, rozzłościł się Rokita i dobywając szabli, wywinął nią straszliwego młyńca. Szatański harmider zatrząsł okolicą. Niczym grzmot przetoczył się po całym kraju. Słyszono go nad Bałtykiem i w Tatrach, po ruskiej i krzyżackiej stronie. W tym rozgardiaszu Rokita dwoił się i troił. Dość powiedzieć, że rozgniewany nie na żarty pędził diabelską gromadę i naszatkowawszy czarcich ogonów, na koniec za brodę starszego nad nimi ucapił. Aż ten z trwogi i bólu, jak baran becząc, puścił wór, co go w łapach resztką sił trzymał. Zawirował i zamłynkował diabelski topół. Zakurzyło, sypnęło piachem, aż w końcu na oczach wielu zebranych zawodził o kościelną dzwonnicę i z kretesem się rozpruł. Rozdarł się i... I tak właśnie powstała pustynia Błędowska. Usypała się z diabelskiego piasku. Zaś Rokita, chociaż piekłu powinowaty, wbrew jego rozkazom olkuskie skarby przed zasypaniem ocalił. Za co też wdzięczni gwarkowie górmistrzem okrzyknąć go chcieli. Ale dumny Rokita godności tej nie przyjął i bez tego dobrej zażywając sławy. Chociaż od owego wydarzenia minęło tyle lat, ile diabelski wór ziaren piasku zmieści, nie wiadomo do dziś, czy to prawda, czy tylko bajka.